To jest warsztat, gdzie taką chyba przeważającą formułą jest rozmowa. Wspólnie staramy się ustalić w ogóle związek języka pomiędzy językiem a kulturą, czy też taki kulturotwórczy wymiar języka. Rozmawiamy o hebrajskim, który przez wielu uznawany jest, czy też przez wszystkich za najważniejszy język żydowski. No ale bardzo, bardzo dużo czasu poświęcamy również jidysz. No i tak na przykład skupimy się na dokonaniach autorów żydowskich, którzy tworzyli w jidysz w międzywojennej Polsce, ale nie tylko tych, którzy tworzyli w jidysz, również tych, którzy pisali po polsku, ponieważ kultura żydowska to również kultura tworzona w językach lokalnych. Analizujemy, czy też właściwie rozmawiamy o kulturze żydowskiej, którą współtworzyło kilka języków.